Dobry wieczór, dobry wieczór. Pogoda co prawda pod psem, ale ja mam dla Państwa bardzo gorące informacje, bardzo radosne dla niektórych z Państwa, bo udało nam się w poniedziałek wielkanocny, już tak późno wieczorem, rozpocząć konkurs, który właśnie tu na tej stronie Wiem co jem na Facebooku ogłosiłam i chciałam Państwa prosić o propozycje, pomysły na to, żeby nie marnować jedzenia, żeby nic nie wyrzucać po świętach, żeby to jedzenie po prostu nie trafiło do kosza. No i muszę powiedzieć, że odzew był niesamowity, może dlatego, że wszyscy mamy podobnie i chcemy żyć ekonomicznie i nie chcemy rzeczywiście wyrzucać pieniędzy do kosza i dobrego jedzenia, podczas gdy rzeczywiście wiele osób, wiele rodzin w Polsce ma problemy z wyżywieniem rodziny, z po prostu z byciem na bieżąco ekonomicznie również. Wiele osób traci pracę. I, no i zalała nas po prostu lawina, lawina wspaniałych pomysłów, było ich naprawdę kilkaset. Wybraliśmy dziesięć, które nagrodziłam książką moją, o taką, o taką, jak to Kasia Nosowska pokazuje. Ona tak śmiesznie to pokazuje, tak. Mm, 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 właśnie. Cuda w kuchni, to jest właśnie książka moja najnowsza o niemarnowaniu jedzenia, o tym, jak Państwo bosaccy sobie radzą z tym niemarnowaniem, niewyrzucaniem w domu. Oraz druga rzecz, trzy główne nagrody, trzy komplety, wspaniałe komplety garnków emaliowanych Silesia. To jest, bardzo ładnie się nazywają te garnki, one się nazywają Kate i są w kolorze takim kremowym, także pasują do każdej kuchni. O, właśnie widać je tutaj na załączonym obrazku. Zobaczcie Państwo, jakie piękne, jakie zdrowe, jakie emaliowane, ale jednocześnie nowoczesne, z okuciami, z pokrywkami, cztery garnki, więc za chwilę, uwaga, uwaga, bum, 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 ogłaszamy zwycięzców. No więc najpierw, jeszcze raz, dziesięć książek Cuda w kuchni. I teraz uwaga, uwaga, pierwsza książka z autografem pojedzie do pani Joanny Jakubik. Otóż pani Joanna napisała strasznie dużo bardzo fajnych pomysłów na to, żeby tego jedzenia nie marnować. Ja będę się tutaj podpierać, bo mam ściągawkę. Ale na przykład z ugotowanych jajek, nawet z majonezem, pani Joanna robi kotlety jajeczne. Rozumiem, że trzeba do Jak mnie słychać, czy już mnie słychać? Bardzo przepraszam, coś się wydarzyło. Nie wiem zupełnie, dlaczego tak się stało, że przerwaliśmy transmisję, bo mam bardzo dobry internet w domu, no ale wiadomo, jak pada deszcz, to się dziwne rzeczy dzieją. Jeszcze raz, pierwsza książka, Cuda w kuchni, o, z autografem, jedzie do pani Joanny Jakubik, która bardzo dużo ciekawych pomysłów przysłała na um, niemarnowanie jedzenia. Otóż z ugotowanych jajek, nawet z majonezem, koniecznie robię kotlety jajeczne. Czyli pewnie trzeba dodać surowe jajko, trochę bułki tartej, trochę może szczypiorku i wtedy takie jajka, takie kotlety się smaży. Resztki kaszy lub makaronu mieszam z, dwiema, z dwoma jajkami i smażę omlet. I teraz uwaga, uwaga, to śmieszne, któremu robię oczy z kiełbasy, buzię z sera i keczupu. Ta opcja ma swoich małych zwolenników. No na pewno, jak keczup się pojawi, to po prostu absolutnie tak. Z pozostałych z obiadu ugotowanych ziemniaków i marchewki robię pomarańczowe kopytka, czyli po prostu trzeba i marchewkę, i ziemniaki przecisnąć przez praskę, do tego dodać jajko, do tego dodać trochę mąki i są już wspaniałe kopytka. I to właśnie pomarańczowe, marchewkowe. Druga książka, Cuda w kuchni, jedzie do pani Lucyny Spirydowskiej, która napisała też bardzo dużo ciekawych pomysłów, ale na przykład nie wyrzuca nigdy warzyw z zupy, łącznie z porami, z selerem, z cebulą nawet, blenduje na zupę krem i dodaje do tego smak, czyli na przykład koncentrat pomidorowy albo jakiś intensywny przecier pomidorowy, albo po prostu świeże pomidory w sezonie. Też to będzie pyszne. Soki przelewam do małych plastikowych kubeczków, wkładam patyczki i mam gotowe lody. Też tak można, zwłaszcza jeśli to są soki takie albo przecierane, albo mętne, czyli mają dużo wartości odżywczych, no to szkoda taki sok wylać, a on też ma swoją datę przydatności do spożycia. Z przejrzałych owoców robię koktajle, pomidory świetnie nadają się na przecier lub dodatek do leczo, ciasta porcjuję i mrożę i tym samym zawsze mam małe co nieco do kawy. Trzecia książka jedzie do pani Marty Gospodarczyk. Otóż z resztek poświątecznego mięsa robię krokiety, paszteciki i pierogi. Rzeczywiście, wystarczy to mięso dobrze zemleć, dodać do tego też właśnie jakieś jajko, może coś bardziej też mokrego, żeby ten, troszkę może rosołu dolać, żeby ten, albo po prostu wody doprawić, żeby ten farsz nie był taki bardzo suchy. Wędliny i kiełbasy kroję na kawałki i wykorzystuję do zapiekanek makaronowych. I tu jest bardzo fajna historia, tylko nie wiem, jak robi to pani Marta, bo na przykład u mnie ciasta w ogóle nie zostają, ale pani Marta proponuje, żeby z ciast tych bez kremu zrobić no takie cake popsy, jak to nazwała, czyli no, małe kuleczki z ciasta, tak? Dokładnie wszystkie rodzaje ciasta mieszamy, kruszymy i mieszamy z serkiem waniliowym. Z utworzonej masy formujemy nie, nie za duże kulki, w kąpieli wodnej rozpuszczamy czekoladę z masłem, układamy kulki na talerzu, a następnie moczymy w czekoladzie końcówki patyczków i wkładamy do środka każdej z kulek. Odstawiamy do lodówki na około pół godziny, czyli potem, czyli mamy takie po prostu ciastko na patyku, czy jak można powiedzieć, lizak ciastkowy na patyku. To też jest bardzo ciekawy pomysł. Pan Henryk Pietrus, to jest kolejna nagroda książkowa. Otóż po świętach u nas w domu najwięcej zostaje jajek i wędlin. I na to zawsze mam sposób. Jajka miksuję z majonezem, z koncentratem pomidorowym i przyprawami, posypuję szczypiorkiem i mam pyszną pastę. Ja zawsze robię pastę jajeczną, ale rzeczywiście z koncentratem pomidorowym muszę ten sposób wypróbować, bo to jest coś dla mnie nowego. Wędliny podsmażam z warzywami, pieczarkami, robię sos pomidorowy i mam pyszne leczo na obiad. No właśnie. Można smacznie i zdrowo jeść, kończy pan Henryk, a jedzenie się nie marnuje i o to nam wszystkim przecież chodzi. Otóż kolejna książka Cuda w kuchni z autografem idzie do pani Pauliny R A. To taki pseudonim, ale oczywiście z wszystkimi osobami się skontaktujemy, będziemy się odzywać, będziemy prosić o adresy do wysyłki. Pani Paulina też pisze o kotletach jajecznych. Z resztek wędlin i ziemniaków zapiekanki też pani robi. O, na przykład ziemniaki pokroić w plasterki, układać w naczyniu żaroodpornym na zmianę z wędlinami i podsmażonymi wcześniej pieczarkami. Całość posypać tartą mozzarellą, piec w stu osiemdziesięciu stopniach, aż ser na wierzchu ładnie się przyrumieni. Te ziemniaki, ja bym, rozumiem, że chodzi o ziemniaki już takie podgotowane, które, no bo jeśli to były ziemniaki surowe, to trzeba byłoby oczywiście piec dłużej. Kolejna książka niejakiej Bosackiej, czyli Cuda w kuchni, idzie do pani Pauliny Sylwester, która pisze tak: warzywa z zupy wykorzystuję na pasztet. Marchewka, pietruszka, por, seler, opcjonalnie parę grzybków, szklanka ugotowanej soczewicy lub kaszy jaglanej, miksuję, dodaję podsmażoną cebulę, pieprz, czosnek, majeranek, trochę oleju, trochę suszonych pomidorów i sos sojowy. Może być po prostu też sól, ale sos sojowy rzeczywiście doda tego takiej mokrości temu pasztetowi. I potem dodaję pani bułkę tartą, piecze przez sto osiemdziesiąt, w temperaturze sto osiemdziesiąt stopni przez czterdzieści pięć minut. I właśnie za ten pasztet warzywny pani Paulina Sylwester otrzymuje ode mnie książkę Cuda w kuchni.
Kolejna książka idzie do pani Agnieszki Mnich. Pani Agnieszka pisze tak. Ja mam świetny sposób na pieczywo, które zostało po świętach, a mianowicie pudding chlebowy. Bułki lub chleb, trochę oleju, kefir, jajko, cukier, śliwki węgierki, rodzynki, żurawina, co tam mamy tak naprawdę w szafce, płatki migdałowe albo resztki orzechów. No i pieczywo kroimy, zalewamy mlekiem i później przekładamy do nasmarowanego olejem naczynia żaroodpornego. Pomiędzy te kromki wciskamy suszone owoce czy świeże owoce i do tego orzechy czy, czy właśnie jakieś migdały i robimy sos. W oryginalnym przepisie sos był na śmietanie, ale moja wersja na kefirze też sprawdza się rewelacyjnie i jest nieco lżejsza. Trzeba roztrzepać jajko, dodać kefir, cukier, rodzynki, żurawinę. Można doprawić cynamonem i kardamonem. I teraz to suche pieczywo zalewamy tym um, sosem i posypujemy płatkami migdałowymi. migdałowymi. Zapiekamy tylko dwadzieścia minut przez, um, w temperaturze sto siedemdziesiąt stopni. I teraz muszę powiedzieć, że rzeczywiście taka zapiekanka, coś mi tu wchodzi w, o, w oczy, przepraszam, taki lok niesforny, ale dzisiaj pogoda jest absolutnie barowa i cały czas pada, więc nawet włosy dzisiaj są dziwne. Otóż to jest rzeczywiście bardzo fajny pomysł na takie słodkie śniadanie, oczywiście o ile lubimy śniadania na słodko. Następna książka, pani Agnieszka Jastrzębska proponuje, by zrobić zapiekankę poświąteczną. Otóż na dole naczynie żaroodporne albo posmarowane masłem, albo lekko majonezem. Kroimy ugotowane ziemniaki i wykładamy w tym naczyniu żaroodpornym. Potem na, na wierzchu rwane w kawałkach mięso, warzywa wszelakie, mogą być surowe, jak i gotowane, jajka gotowane i pokrojone, wędliny pokrojone zabawnie, sery i tak dalej. Czyli takie wszystko w jednym, można powiedzieć. Wszystko to zalewam rozkłóconymi jajkami, wymieszanymi z pieprzem, łyżką chrzanu, łyżką majonezu i na przykład posiekaną pietruszką. Pani Agnieszka słodko pisze, że może być nawet podwiędnięta. No oczywiście, takie przede wszystkim trzeba wykorzystywać w naszych przepisach, które mają na celu niemarnowanie jedzenia. I za, to, za ten przepis na zapiekankę poświąteczną pani Agnieszka Jastrzębska otrzymuje moją książkę najnowszą Cuda w kuchni z autografem autorki. Kolejna książka, królują nam tutaj panie, kobiety. Pani Elżbieta Skrobek, domowa pizza, którą planuję już robiąc zakupy na święta, by mieć mozzarella i spokój w głowie.
Otóż spód własnej roboty lub gotowy, posmarowany sosem pomidorowym, z pasaty, czyli po prostu z przecieru i dodatki. Jedna połówka to kiełbasa, szynka i wędliny, których nie mogło zabraknąć na świątecznym stole, a już co tu dużo mówić, nie wszyscy takim chętnym okiem na te wędliny patrzą po tylu dniach biesiady wielkanocnej. I dalej. Cebula, która była potrzebna do sałatki tuńczykowej i zawsze znajdujące się w spiżarce suszone pomidory w oleju. Druga połowa naszej pizzy to sery, deska serów, <laughs> czyli na, na święta do lampki wina to ostatnio u mnie must have i to, co zostało, czyli resztki gorgonzoli, camemberta, serów żółtych, mozzarelli, co tam mamy, wszystko wrzucamy. Pani Elżbieta słodko pisze, P S wina nie zostało. No u nas też, muszę powiedzieć szczerze, Pani Elu, proszę się nie przejmować, u nas też jakoś dziwnie wino paruje. Też zupełnie nie mam pojęcia, jak, jak to się dzieje. Sery też, <laughs> też często zostają, ale to jest bardzo fajny pomysł i za ten pomysł na taką domową pizzę pani Elżbieta dostaje moją książkę Cuda w kuchni. No i ostatnia książka, pani Justyna Muchla. Otóż mój przepis na niemarnowanie wielkanocnych rarytatów, raryta, rarytasów, przepraszam, to szakszuka poświąteczna. Podsmażam na tłuszczu resztki warzyw, pomidory, grzybki, cebulka, warzywa rosołowe. Dodaję pokrojoną białą kiełbasę, zalewam pomidorami w puszce, dodaję przyprawy, jakie mam, sól, pieprz, kurkuma, papryka i gotuję około piętnastu minut. I wtedy, kiedy sos um, jest za gęsty, dolewam trochę wody. Na koniec wbijam jajka. Przykrywam i duszę, aż jajka mi się zepną do ulubionej konsystencji. Można posypać je serem czy pietruszką i voilà, danie pychota, zdrowe i super, ratujące świat przed marnotrawstwem. I pięknie obok tosty ze świątecznego pieczywa, posmarowane masłem. Zdjęcia brak, bo pożarliśmy szakszukę przed ogłoszeniem konkursu. Należy absolutnie, ja to bardzo dobrze rozumiem. Na pewno była pyszna i na pewno w ten sposób można rzeczywiście walczyć z marnowaniem jedzenia. Także to była ostatnia książka. A teraz, proszę Państwa, poprosimy naszego wspaniałego realizatora Pawła Kwaśniewskiego, który siedzi po drugiej stronie konsolety, jeśli tak możemy powiedzieć, żeby pokazał nam garnki emaliowane. O, dziękuję Pawełku. Silesia, garnki Kate, kremowe, będą pasowały do każdej kuchni. Mamy trzy komplety takich garnków i mamy trzech zwycięzców albo trzy zwyciężczynie, jeszcze nie zdradzę. E, otóż e, Najwięcej, e, najciekawszych, e, najbardziej takich mrówczo wypisanych przepisów przesłały do nas trzy panie. Po pierwsze pani Magda Kundera. Gratulujemy, otrzymuje pani komplet garnków emaliowanych Silesia marki Kate. Niech się pani w tych garnkach gotuje kolorowo, zdrowo i niech one panią ustrzeżą jeszcze przed tym, żeby już niczego zupełnie nie marnować. Otóż to, co jest rzeczywiście ciekawe, to pani Magda pisze tak. U mnie na powielkanocne śniadanie wykorzystuję niezjedzone pieczywo, które od lat spędzało mi sen z powiek, ale w bardzo niecodzienny sposób i dlatego ta nagroda. Bo nie grzanki, bo nie zapiekanki, bo nie puddingi chlebowe, ale ciasto na babeczki jest drożdżowe, czyli będą to chlebowe babeczki. Ze zmielonym w maszynce do mięsa, ususzonym chlebem, no albo bułką, a do farszu wykorzystuję resztki pieczeni, szynki lub kurczaka oraz resztki serów, które zostały po Wielkanocy. Mieszam mięso z surowym jajkiem i serem, jeśli jakiś zosta-, został, piekę to wszystko razem dwadzieścia pięć minut i mam pyszne śniadanie albo przekąskę do pracy. Podaję to wszystko z dużą ilością szczypiorku dla mojego męża, a dla mnie z natką pietruszki, której mąż nie znosi. No proszę, jak się można wspaniale podzielić i dogadać w małżeństwie. Ty pietruszka, ty szczypiorek, wszyscy są szczęśliwi, szczęśliwi, nic się nie wyrzuca, niczego się nie marnuje. Pani Magdo, pani Magda Kundera, gratuluję kompletu garnków, gratuluję też tego przepisu, bardzo fajny. Może uda mi się go sprawdzić, zobaczyć, jak te babeczki chlebowe rzeczywiście smakują. Drugi komplet garnków goes to pani, do pani Michaliny Ornowskiej. Otóż pani Michalina pisze tak. Moim przepisem na poświąteczne zero waste są kotleciki z cieciorki z warzywami z gotowania wywaru na barszczyk wielkanocny. Gotowane jarzyny ścieram na grubych oczkach tarki albo, tak jak to jest na przykład cebula, tak, która została ugotowana czy pory, no to po prostu trzeba ją pokroić. Podsmażam z cebulką, czosnkiem i przyprawami, z solą, pieprzem, papryką wędzoną na patelni. Płuczę ciecierzycę ze słoika, blenduję na gładką masę, łączę wszystkie składniki, dokładnie je mieszam i pani Michalina pisze, kulam kotleciki i obtaczam je w bułce tartej. Skoro kulam, to przypuszczam, że pani Michalina jest z Wielkopolski, bo tam tak się też mówi. Napiszcie mi Państwo, czy w innych regionach Polski też y, mówi się kulam. U mnie na Mazowszu się tak nie mówiło, ale mam męża poznaniaka, jak to wszyscy wiedzą, więc wiem, że kulam y, mówią Wielkopolanie.
Kulam kotleciki i obtaczam je w bułce tartej. Układam na blaszkę i piekę w dwustu stopniach do zrumienienia. Oczywiście wody po ciecierzycy też nie wylewam, tylko robię z niej wegańskie bezy. I za to wszystko, za ten ciekawy bardzo przepis na kotleciki z ciecierzycy, książka, nie książka, wróć, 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 komplet garnków, o właśnie, dziękuję bardzo, emaliowanych Silesia. Ta seria nazywa się Kate, właśnie dokładnie takie garnki kremowe, pojadą do pani Michaliny Ornowskiej. Pani Michalina pisze, że jest ze Śląska i u nas się kula kluski i kotlety. Świetnie, dziękuję bardzo i gratuluję pani Michalino, naprawdę bardzo fajny, fajny przepis i mam nadzieję, że garnki się pani bardzo przydadzą i będą się podobały wszystkim domownikom i jeszcze bardziej zachęcą do wspólnego rodzinnego gotowania. I ostatni komplet garnków pojedzie do pani, która naprawdę wykonała pracę tytaniczną, można powiedzieć. Opisała absolutnie z, ze szczegółami swoje przepisy. Otóż ta pani nazywa się Kamila Kolbuch i pisze tak: nie lubię wyrzucać jedzenia, dlatego staram się zawsze wykorzystać resztki, które znajdują się w mojej lodówce. I mamy pierwszy przepis, mafiny na słono. Czyli do tych muffinów, to jest dosyć długi przepis, ale na pewno za wszystkim Państwu gwarantuję, że te przepisy znajdą się na stronie Wiem co jem, żebyśmy wszyscy mogli um, korzystać z nich, żebyśmy wszyscy mogli jeszcze bardziej pracować nad tym, żeby nie marnować jedzenia, ale te muffiny to tak, trochę mąki, proszek do pieczenia, dwa całe jajka, trochę mleka, ser, taki jaki akurat mamy, żółty, mozzarella, feta, pół cebuli, suszone pomidory, mogą być wędliny albo może być łosoś wędzony, garść rukoli, szpinaku, ale pewnie pietruszka czy mm, koperek czy inny szczypiorek też się nada. Tak naprawdę pewnie są to takie trochę mafiny, jak to się mówi, na winie, czyli wszystko, co się nawinie, to do tych muffinów można wrzucać i przypuszczam, że mam tutaj cały przepis, ale już Państwa nie chcę zanudzać. Te mafiny, takie babeczki śniadaniowe pieczemy z różnymi dodatkami. Ja w ten sposób i tutaj też Państwo w tej książce Cuda w kuchni znajdziecie Państwo przepis na takie babeczki śniadaniowe z klusek z rosołu. I rzeczywiście to działa, są bardzo fajne, są lekko chrupiące i, i przepyszne. To jest jeden z przepisów pani Kamili, ale drugi to jest przepis, który brzmi następująco. Otóż po świątecznym śniadaniu, ale również po każdym gotowaniu zostają na przykład pieczone ziemniaki czy rosół. Można na nich, na ich podstawie przygotować zupę krem ziemniaczaną jabłkową z chipsami ze świątecznego boczku. Proszę zobaczyć, to jest tutaj to jest całe gourmet, czyli mamy um, zupa ziemniaczana, ale z akcentem jabłkowym, jeszcze z chipsami z boczku. No czujemy się tutaj prawie jak w MasterChefie. I teraz tak, potrzebujemy pieczone ziemniaki, jabłka, czosnek, cebulę, sześćset mililitrów rosołu lub trzysta mililitrów rosołu i trzysta trzydzieści mililitrów jasnego piwa. No proszę bardzo, czyli dodatkowo jeszcze jabłkowo-ziemniaczano-piwna ta zupa. Majeranek, sól, pieprz, przyprawy. Jabłka myjemy, kroimy na ósemki, usuwamy gniazda nasienne, skrapiamy oliwą i przyprawiamy majerankiem. Pieczemy w temper- nagrzanym piekarniku w temperaturze dwieście dwadzieścia stopni około dwudziestu minut, czyli po prostu pieczemy jabłka z majerankiem. W tym czasie czosnek, cebulę kroimy, podsmażamy, dodajemy ziemniaki, upieczone jabłka, całość zalewamy rosołem i gotujemy na wolnym ogniu około piętnastu minut. Doprawiamy do smaku kuminem, majerankiem, solą oraz pieprzem. Całość blendujemy na gładziuteńki krem. Jeśli zupa jest zbyt gęsta, to można rozrzedzić całość, dodając więcej rosołu i oczywiście podajemy z podsmażonymi na suchej patelni plastrami boczku. Ale pewnie jak jakaś szyneczka też zostanie, to takie chipsy z szyneczki pewnie też można spokojnie do tej zupy dodać. I pani Kamila pisze również, można także przygotować wersję dla wegetarian i nie używać boczku, a zamiast rosołu wykorzystać bulion warzywny. No właśnie, to zabrzmiało rzeczywiście bardzo dobrze. Za te dwa wspaniałe przepisy pani Kamila, Kamila Kolbuch dostaje ode mnie i od firmy Silesia. Wspaniały komplet. O, jest pani Kamila, witamy bardzo serdecznie. Wspaniale pani sobie radzi w kuchni. Dziękujemy za te wszystkie przepisy. Opublikujemy je na stronie Wiem co jem, na pewno, z, z chęcią, bo wszyscy będziemy się uczyć jeszcze bardziej. Ja również takiego gotowania ekonomicznego, zdrowego i tego, żeby nie marnować jedzenia. Taki właśnie komplet garnków emaliowanych, bardzo zdrowych i ładnych, bo w bardzo nowoczesnym wydaniu. To są ga- takie garnki, które mają okucia. Pan Paweł Kościński pisze, że jest głodny. No ja powiem Państwu, że rzeczywiście też się zrobiłam głodna po tych przepisach, jakie przeczytałam Wszystkie i, i muszę powiedzieć, że naprawdę nie było tam zbyt wiele oczywistości i te przepisy nagrodzone, mam wrażenie, że są wyjątkowe i są bardzo ciekawe i wszystkim wygranym, wszystkim nagrodzonym bardzo serdecznie gratuluję. Oczywiście będziemy się spotykać częściej, to znaczy co środę, oczywiście o dwudziestej zapraszam Państwa na spotkania. W przyszłym tygodniu będę gościć dwie dziennikarki naukowe, które opowiedzą nam, jak wzmocnić odporność, bo napisały świetną książkę właśnie o wzmacnianiu odporności. Ja też jestem bardzo tego tematu ciekawa. Ta odporność też wszystkim nam się w dzisiejszych czasach trudnych przyda. No i oczywiście będą nowe konkursy, będą nowe zagadki, będą różne interakcje na stronie Wiem co jem na Facebooku. Zachęcam Państwa bardzo serdecznie do zaglądania do nas, bo zawsze mam nadzieję coś ciekawego się tutaj będzie wydarzyć. A wszystkim wygranym bardzo serdecznie gratuluję i w ogóle bardzo Państwu dziękuję, bo to był przemiły konkurs, naprawdę kilkaset odpowiedzi, że Państwu się chciało podzielić z nami tymi przepisami, tymi pomysłami, wszystkich tych, którym się w, nie udało w tym konkursie, wszystkich tych zachęcam do tego, żebyście Państwo przejrzeli te wpisy nasze, naszych uczestników konkursu, żeby zobaczyć, jak dużo można wymyślić, jak kreatywnym można być w kuchni, żeby tego jedzenia nie marnować, ale też właśnie, żeby w dzisiejszych trudnych czasach żyć bardziej ekonomicznie, no bo przecież to, co wyrzucamy i to, co wygląda jak zgniłe jabłko, tak, czy nadwiędnięta natka pietruszki, to są po prostu pieniądze również, nasze pieniądze, które spokojnie można by było, jak tak pododajemy ziarnko do ziarnka, wydać na coś fajniejszego, coś pożyteczniejszego i, i, to, i te pieniądze po prostu nie leciałyby do kosza. Wszystkich oczywiście nagrodzonych, wszystkie nazwiska, będziemy się kontaktować z Państwem, będziemy również o tym informować na stronie Wiem co jem na Facebooku. Może już dzisiaj nie, bo dzisiaj Liga Mistrzów, ja już wiem, bo moi chłopcy <laughs> oglądają, moi synowie, więc też różne, wiem, że różne ważne rzeczy się dzieją dookoła. Bardzo Państwu serdecznie dziękuję jeszcze raz za udział w konkursie. Ta strona Wiem co jem na Facebooku będzie żyła i mam do Państwa prośbę, jeśli macie śmieszne jakieś etykiety, czy składy produktów, czy przedziwności, które trafiacie w sklepach, piszcie do nas. Piszcie do nas, będziemy zamieszczać te Michałki, pajacyki, czy jakkolwiek to nazwiemy, taki humor z, ze spożywczaka. I, i, i strona Wiem co jem jest również dla Państwa, więc absolutnie cieszę się z tej interakcji. Jeszcze raz wszystkim nagrodzonym bardzo serdecznie dziękuję i wszystkim, którym się chciało przesłać swoje pomysły i swoje przepisy, też z całego serca mówię thank you, dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia, do usłyszenia za tydzień.